Hej, witajcie. Mamy tutaj dzisiaj taką karmę Wild Fish w niedużych takich opakowaniach dwustugramowych. Tak wygląda na żywo. A takie pudełeczko jest. To jest karma generalnie, ta odmiana Wild Fish, generalnie jest to zrobione z ryb. Sardele, sardynki i inne dodatki. Nie ma tu żadnego kurczaka, ani w ogóle drobiu typu jakiś indyk czy inne. Jeżeli pies by był jakiś uczulony, albo by nie chciał jeść, albo lubi rybkę, no to ciekawa dość opcja. U nas po różnych karmach spróbowaliśmy tego Wild Fisha i od dłuższego czasu piesek, którego mamy, a mamy biszona takiego sześć kilogramów, bardzo lubi ją jeść, właściwie tam no inne też je, ale tą to wybitnie i naprawdę dobrze się załatwia, po niej fajna sierść i, i mu całkiem służy, nie ma tu jakichś niepotrzebnych wypełniaczy, no same te rybki są, więc to dość ciekawie wygląda. Fajna opcja jest taka, zobaczcie, jak to na żywo wygląda. Groszek. Groszki raczej, one się opisuje, że są półmiękkie i takie są. Zobaczcie, ja to bez problemu rozkładam. Nie są jakieś twarde, nie są takie, że słychać, że aż to strzela, tylko po prostu delikatnie, co jak pies nie lubi suchych karm, ta jest hybrydą. W połowie po prostu jest taka półmiękka i całkiem służy. Ciekawa zaleta jest to, że to jest w takich opakowaniach. Można to, po pierwsze jest taka, że jak otworzysz, to nie odparowywuje i to powietrze się nie dostaje, więc jak masz tego więcej, to ona jest praktycznie zawsze, można powiedzieć, świeża. Coś takiego też można do auta wrzucić i dać po prostu kiedy potrzeba. Czasem byś gdzieś w terenie był, to pieskowi można dać i bez potrzeby dużego opakowania. Tak to wygląda. Otwiera się po prostu na takiej zasadzie. No i wysypujemy tyle tam, ile potrzeba do miseczki. Resztę można schować. No przy tej ilości ona się praktycznie nie wietrzeje i się nie psuje, bo to się zużywa. No u nas to tam dwa trzy dni sobie e, biszonek je. No powiem, że no naprawdę lubi, lubi, lubi ją wcinać, tą karmę i, i, i ta zaleta jest dość ciekawa, że to jest nieduże opakowanie. No jak ja polecam, bo też chodzi o skład, jest naprawdę, no jest fajne po prostu, że tutaj są właściwie tylko te rzeczy, które potrzeba, bez niepotrzebnych wypełniaczy. Tam w opisie, w linku dam, dam, e, dam linka do, do, do miejsca, gdzie kupiliśmy, gdzie zawsze bierzemy. To jest, można kupić w dużych opakowaniach, że jest worek tam chyba z dwanaście kilo i tego jest kilkadziesiąt, albo na sztuki spróbować, to kilka złotych kosztuje, żeby sprawdzić, czy piesek lubi. No u nas spoko, bardzo fajna karma, widać, że zdrowa, służy pieskowi.